Drag the chains, drag the chains, with all the strength you may. Drag the chains, drag the chains, ere they drag you away. Leaving all the chains, no one will fear.
Siema wszystkim w kolejnym i jak pewnie już zauważyliście ostatnim odcinku Zagrajmy w Amnesia: A Machine for Pigs i e, no po pierwsze chciałbym was przeprosić, ponieważ to nie powinien być w tym momencie ostatni odcinek, ale niestety gra sprawiała mi tak sporo problemów podczas nagrywania. E, jakieś crashe albo na tyle wielkie spadki F P S w niektórych lokacjach, że no niestety uniemożliwiło mi to em, nagrywanie tej gry.
Right, my darlings.
Em, także to, co teraz widzicie przed sobą, są to, jest to sama końcówka gry, która, którą udało mi się nagrać jakimś cudem.
All of my wrongs will be righted. All of my sins washed.
Em, I tą końcówkę gry zobaczycie u mnie. Em, no ale niestety, tak jak mówiłem, nie udało mi się nagrać to, co było przed końcówką, czyli około godziny gry.
I I am sorry. I simply
E, Pocieszę was tym, że przez tą godzinę gry było po prostu nudno, nie działo się właściwie nic. E, Gra nie tyle co przez tą godzinę starała się straszyć, co e, starała się e, jakby wyjaśnić fabułę do końca.
On this bloody crusade, and let me say, you but I have seen twentieth century,
E, I tą fabułę postaram wam się tutaj opowiedzieć.
far greater slaughter awaits you there.
E, Mianowicie głos, który e, wydobywał się z telefonów, które odbieraliśmy, była to maszyna.
I see your
Maszyna, która ma swój rozum i serce.
and gas.
E, I pod pretekstem uwolnienia dzieci mm, wykorzystała Mandusa do e, uruchomienia maszyny e, i e, przez co po prostu e, świnie wyszły na miasto i zaczęły gnębić ludzi Londynu, mieszkańców Londynu. E, A samych dzieci nam nie oddała, tylko e, zabiła. E, Mandus, poprzysiągając sobie zemstę, e, starając, starał się jak najbardziej wejść w głąb maszyny i po kolei niszczył ją. E, Starał się jak najbardziej uszkodzić e, wszystkie mm, jakby jej części, jakieś, e, jakieś rury starał się em, odłączać, starał się niszczyć całą tą maszynę.
E, I w końcu doszedł do e, serca tej maszyny i to mam już dla was nagrane. E, Przez całą tą godzinę gry, której nie nagrałem, chodziliśmy po, e, po jakichś kanałach, po jakichś, um, po jakichś tłokach z parą i staraliśmy się ją jak najbardziej popsuć. Nie było tam nic strasznego, ludzie, naprawdę wierzcie mi, ja, e, jako człowiek, który boi się horrorów, naprawdę się boi, e, przeszedłem tą grę, znaczy przeszedłem ten moment e, właściwie bez, bez żadnego problemu. Po prostu biegłem przez siebie, przed siebie. Em, Ale to już wam powiem e, przy napisach końcowych, także tutaj na chwilę się zamykam. E, Daję wam tutaj e, materiał z końca gry, abyście mogli obejrzeć przynajmniej, jak ta gra się skończyła. I wrócę do was jeszcze przy napisach końcowych, aby podsumować tą grę i em, co o niej myślę. Także słyszymy się przy napisach końcowych.
I have you now, creature. I will destroy you. Stop him! Stop him! Kill him! It is over. It is time to end this madness. Oh, God help me. I am lost in the dry paper soul of the world.
Mandus, listen to your heart. You know you are with me. You created me to save the world. I am your friend.
Mandus, please, I am no more evil than you. We sought the same thing, to save humanity, ridding them of their painful, stupid, pointless lives. Mandus, stop. Think about what you are doing. For your children, Mandus.
Do not speak of my children.
I did not kill your children, Mandus. You sacrificed them on the temple steps, knowing what the coming century would do to them. Your sons will drown, lungs full of mud and shrapnel, on the banks of the Somme. You wanted to save them from the horror to come. That is the vision we shared. Everything we have built to avert this coming nightmare. You and I are one. We are the same. Our souls are entangled. We deserve to make them free.
Daddy.
I have stood knee-deep in mud and bone and filled my lungs with mustard gas. I have seen two brothers fall. I have lain with holy wars and copulated with the autumnal fallout. I have dug trenches for the refugees. I have murdered dissidents where the ground never thaws and starved the masses into faith. A child's shadow burnt into the brickwork. A house of skulls in the jungle. The innocent, the innocent Mandus trod and bled and gassed and starved and beaten and murdered and enslaved. This is your coming century. They will eat them, Mandus. They will make pigs of you all, and they will bury their snouts into your ribs, and they will eat your hearts. Please, Mandus, no. For your children.
I lay there and watched the god I had created die. At the end, when we were cold as the stone we had hewn his body from, when the lights were nearly all extinguished, we heard in the silent distance the man-pigs singing to one another. Then, as the last lights were gone, and we lay together in the deep, they drifted away, and all was silent. Such a silence I have never known. And as the dust settled on my open eyes, and we lay together embraced forever, I heard, miles above us, the sounds of the city turning over in its sleep. A church bell ringing out, and in that moment, the new century was born.
Okej, a więc e, to by było na tyle, jeżeli chodzi o em, Amnezję A Machine for Pigs.
No i tutaj e, jeszcze raz chciałbym was przeprosić za to, że nie zobaczyliście u mnie całej gry, ale niestety są e, problemy techniczne, których ja nie potrafię obskoczyć i no niestety tak to wygląda. Ale e, chciałem teraz trochę o tej grze powiedzieć, e, mianowicie chciałbym ją podsumować i ocenić, e, więc tak. E, Ta część Amnezji, muszę wam szczerze przyznać, trochę mnie rozczarowała. E, inne studio, które ją stworzyło, miało trochę inne plany i, i nie za bardzo jej to wyszło względem swojej poprzedniczki. Mianowicie, pierwszą, taką najważniejszą chyba wadą tej gry jest to, że nie jest ona e, tak straszna jak właśnie pierwsza część Amnezji. Jest ona mało straszna, szczerze wam powiem, co może być em, trochę dziwne, bo ja darłem trochę mordę, jak widziałem te świnie, no ale w porównaniu naprawdę do Amnezji A Dark Descent to nie ma się do czego równać, jeżeli chodzi o e, straszność właśnie. E, druga wada to jest straszna liniowość tej gry. E, właściwie biegniemy przed siebie i, i tyle. Robimy to, co gra każe i idziemy przed siebie. Nic więcej tutaj za bardzo nie ma. Eee, trzecią też wadą tej gry, jak dla mnie, jest usunięcie kilka naprawdę świetnych aspektów z e, pierwszej części Amnezji, czyli po pierwsze usunięcie ekwipunku e, oraz usunięcie, e, em, usunięcie nafty do e, oliwy do lampy, której szukanie było bardzo ważnym aspektem w Amnezji, ponieważ dawało poczucie takiej jakby Um, dawało poczucie takiego przetrwania, że musimy znaleźć tą oliwę, żeby przetrwać, bo inaczej nic nie będziemy widzieć. I wtedy będziemy mieć już w ogóle przerąbane. Um, czy były jakieś plusy? Były plusy, oczywiście, że były plusy. Największym plusem tutaj była muzyka, która była naprawdę świetna i świetnie potrafiła pokazać klimat, szczególnie w tej ostatniej scenie, której widzieliście. Soundtrack mi się naprawdę bardzo podobał. Um, kolejna zaleta tej gry to jest um, jest poprawiona grafika, jest poprawiona grafika. Um, co prawda nie na jakimś strasznie wysokim poziomie, ale jednak widać, że jest poprawiona. Um, podobała też mi się um, konstrukcja tej całej maszyny. Um, trzeba było się trochę nagłówkować, aby ją zrobić, ale um, podobała mi się naprawdę.
Mm, No ale cóż, ja widzę, że tutaj mi się napisy już skończyły, także no będę się streszczał. Em, tak, jak dla mnie pierwsza Amnezja, em, Amnesia A Dark Descent y, jest mistrzem gatunku e, horrorów, mimo że nie mam zbytnio wielkiego obeznania w tym gatunku gier. To jest dla mnie mistrzem i pod każdym względem dałbym jej dziesięć na dziesięć. To Amnezji A Machine for Pigs dałbym... Dałbym powiedzmy siedem na dziesięć. sześć i pół nawet. No, po-, do-, powiedzmy dajmy to siedem. Eee, I czy jest to zła gra? Nie, nie jest to zła gra. Grało mi się w nią bardzo przyjemnie, ale jako, em, kontynuacja pierwszej części nie wyszła zbyt, e, dobrze i, i tak jak mówiłem, trochę się rozczarowałem. No ale cóż, em, to było na tyle, jeżeli chodzi o tą serię. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie, ocenianie i komentowanie jej. E, no i zapraszam do kolejnych serii. E, w tym momencie ode mnie to wszystko, także mm, sorry za mojego psa w tle. Trzymajcie się, na razie.